Siemanko, dzisiaj wam pokażę drogę na wyrmy i mniej więcej jak tam biegać. One są tutaj na Darashi. O, idziemy sobie od depo w lewo, tak jak na filmie. Są tam wyrmy i elder wyrmy. Tak jak widać, może się już ktoś dopatrzył na preju. Generalnie jest tam całkiem spoko exp dla palka. Nawet nie spodziewałem się, że będzie on taki dobry. Wiadomo, że każdy ma troszeczkę inną postać. Nie każdy jest w stanie wykręcić tyle, ale niektórzy są w stanie wykręcić więcej. Także tego wam życzę, żeby wykręcać się jak najwięcej. Czy jest tam profit, czy nie ma tam profitu. Tutaj taki temat jest um, według mnie trochę niejasny, bo byłem tam na razie z dwa razy chyba. I raz miałem taki profit, że bardziej bym powiedział, że wychodzę na zero, tam nie wiem, dosłownie kilka k. A następnym razem byłem i byłem już na minus i to tak no dosyć sporo na minus, chociaż no nie mogę powiedzieć, że to było, nie wiem, trzysta ka, w okolicach stówki bardziej. Teraz, jak widzicie, przeszliśmy sobie przez te góry tutaj i dołem przez tunel i tutaj wchodzimy w następny tunel, po schodkach w dół, jeszcze raz i tutaj pamiętajcie, trzeba iść w górę i otworzyć tutaj tą dziurę, która teraz była otwarta. Z początku myślałem, że ktoś tam biega, okazało się, że nie, więc dobra nasza. Tym bardziej, że tutaj zobaczyłem jeszcze krew. Tutaj właśnie uważajcie, jak wchodzicie za tą bramką levelową, bo można się zdziwić. Tutaj w tej trumnie po lewej stronie, takiej najbardziej wysuniętej do schodów, jest misja, znaczy misja, no quest po prostu, dostajecie tam kilka itemków i tyle. Exp wygląda mniej więcej tak, jak tutaj zostanie on zobrazowany. Biegamy sobie kółeczka. Oczywiście tutaj na tym piętrze mamy same wyrmy i tutaj jest bardzo fajne ekspowisko dla takich niższych leveli w okolicach, nie wiem, sześćdziesiąty, pięćdziesiąty. Nie pamiętam, na którym ekspiłem na wyrmach. No ja tutaj bestiarkę mam zrobioną, więc e, chyba freeza mam na nich wrzucone. Ale to właśnie o to chodzi, żeby sobie tak tutaj wbiegać i schodzić tutaj na dół. Tutaj są już elderki i masa wyrmów, masa.
Wybijamy sobie tutaj te wyrmy. No i ten elderek zazwyczaj zostanie. Nie zawsze. Czasami padnie razem ze wszystkimi, zależy jak ta reszta tutaj do nas dojdzie. Ale mniej więcej jest tak, że ten elder tam zostaje, no bo on ma więcej H P, jakby nie patrzył. To on wtedy po prostu bierzemy go dalej i idziemy. Tak jak na każdym innym ekspowisku. Tak jak było na Hero Cave. Po prostu lecimy do przodu. Jak widzimy, że już moby padają, żeby jak um, na, najszybciej zdobywać tego expa. Tutaj sobie zebrałem te elderki i nie chciały mi dać przejść, żebym sobie tutaj mógł z nimi dalej biegać. Wyrmy generalnie na małym H P uciekają, więc yy, Fatal Holda bym polecał, ze względu na te właśnie ucieczki. On daje trzydzieści procent szans na to, że mob od nas nie ucieknie na low H P. O, tak jak teraz widzieliśmy tego wyrma, który tutaj stał mimo wszystko przy mnie. Zauważyłem też, że działa to po prostu nawet z daleka, jeżeli wyrm jest troszeczkę dalej od nas, a nie przy nas, ale go bijemy, to Fatal Hold też na niego działa i on tak jakby cały czas biegnie w naszą stronę. O, tak jak tamten był teraz na czarnym H P, to on od nas nie uciekał, tylko za nami biegł cały czas. I na to jest trzydzieści procent w takiej dużej grupie, no to to jest sporo, no bo to no praktycznie wyrmy od nas nie uciekają. Na dobrą sprawę to praktycznie zdarzyło mi się, że może cztery wyrmy ode mnie uciekły na taki powiedzmy czterdziestominutowy exp tutaj. Jak widzicie, weszliśmy cztery minuty temu, R A F już jest pięćset ka. Idzie to, wydaje się, że mozolnie, ale w sumie pięćset ka w cztery minuty czystego, surowego expa. Nie wydaje się z drugiej strony tak źle. Średni exp, jaki tutaj wyciągniesz, to jest jeden, dwa, jeden, trzy K K na godzinę. Prawa. No, tak jak mówiłem, mi tutaj się udało przez jakiś czas, niedługi, ale utrzymywać jeden cztery i byłem trochę w szoku, że tutaj tak to ładnie wzrosło. To dawało jakoś średnio dwadzieścia minut na level, czy coś takiego. Pamiętajcie, żeby ubrać sobie Em, te neklesy, które mam, one dają M-level i lista dla palka. I to jest całkiem sporo, moim zdaniem. Opłaca się, tylko trzeba je zdejmować tak, żeby je jak najbardziej wykorzystać, ale żeby nie znikły, to wtedy można je u N P C ka sprzedać za sześć czy osiem ka sztuka. Chyba ringi było osiem ka, nie pamiętam. A ale w każdym razie jest jakiś tam częściowy zwrot, że tak to ujmę, z inwestycji, bo kupujemy je na markecie. No i co? I minęło dwie minuty i już jest prawie siedemset ka. Więc no rośnie naprawdę dobrze. Co dalej? E, no w sumie ubiór taki jak wszędzie. Ja latam praktycznie wszędzie z tym Prismatic Armorem, bo nie opłaca się go zmieniać. Biorę awasy, biorę manaski, biorę diamenty i po prostu lecę dalej, gdzie mnie tam poniesie. Wiadomo, full indu musi być, żeby też był jak najmniejszy waste. Tutaj już po sześciu minutach jest siedem i pół ka, mimo że wyleciały nam dwa focus cape'y i wandzik. Ale no, jakby nie patrzył, ten waste'ik tutaj rośnie. Jakby, jakby to było max i zacząłby mi lecieć nie wiadomo ile itemów, to bym był naprawdę zadowolony, no bo dajmy na to pięćdziesiąt ka na minus, o, awatarek się nam odpalił, pięćdziesiąt ka na minus w perspektywie na przykład godzinnego expa, ale dobrego expa, można to jeszcze jakoś tam na tym levelu, wydaje mi się, no, przymrużyć na to oko, no ale takie sto ka, sto dwadzieścia, czasami więcej, zależy od tego, jak te itemy lecą, jakie to ekspowisko. No to jeżeli się nie chce ładować T C-ków, no to no trochę to boli. Tutaj widzicie, że Tutaj widzicie, że wyszedłem, y, sobie na górę po schodach i właśnie bez sensu jest tam zwracać tą samą drogą, no bo te moby są tam wybite. Lecimy sobie tutaj przy okazji, właśnie te wyrmy się pojawiają, sobie wybijamy. To jest bardziej na podtrzymanie tego expa, jaki on jest na godzinkę, niż, e, po prostu boostowanie go, no bo wiadomo, że te wyrmy już tyle expa nie dają, żeby być w stanie jeszcze go podwyższać nam tutaj, tym bardziej, że my idziemy z nimi cały czas. No i tak patrząc na to, co się dzieje tutaj, ile trzeba było przejść, żeby tych kilka wyrmów zlurować, a jak to się dzieje na dole, no to od razu można wywnioskować, że tych wyrmów na górze jest po prostu, żeby przejść. Ale żeby ten exp jakoś strasznie nam nie spadł. No i tutaj już od nowa lecimy.
I tak naprawdę to kółko jest cały czas tak samo robione. Albo podobnie. I tak się expi. Zostawiam was z filmem. Ciao.
I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. I feeling like Shaq, I'm Shaqing. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bump, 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 bump. Feeling I'm massive. Feeling like bump, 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 bump. Dip, slide, what I wanna dive. Hit it to the rhythm all day and night. Blazing the vibe, ain't no wasting the time. Gotta shoot my shot till I get what I like. Like, shawty really wanna fuck and I'm on one. Little homie looking bad, never got none. Wanna pop some, girl, go pop off. Mommy got that beat, who can't go.
I just wanna, I just wanna, I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. I feeling like Shaq, I'm Shaqing. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bump, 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 yeah, bump, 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 bump. Feeling I'm massive. Bump, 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 bump.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you keep Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world.